Siemano, witam was bardzo serdecznie, witam was w kolejnym odcinku FIFA 18 Ultimate Team na moim kanale, odcinek numer 6. No i na samym początku chwila na wyjaśnienia, ponieważ troszkę seria się rozleciała, tydzień nie było odcinków, odcinek się ostatni pojawił w piątek, ale miał się pojawić, ale w poprzedni piątek, ale miałem oczywiście problemy z renderowaniem, co mogliście widzieć na moich social mediach, na przykład jak Facebook, po prostu nie mogłem wyrenderować tego filmu i udało mi się ten film uratować, wrzuciłem go na YouTube, ale i tak było coś popsute, ponieważ zamiast finału widzieliście zupełnie jakiś inny klip, może w projekcie było dobrze, to w renderingu wyszło źle. Był tam finał dosyć emocjonujący, bo wygrałem oczywiście finał, otworzyłem paczkę, w paczce nic ciekawego nie było, więc zawartość po prostu sprzedałem albo po prostu użyłem w klubie. No i pod koniec była dosyć ciekawa sytuacja, co mogliście z komentarza mojego wywnioskować, że przeciwnik, grałem na czas, a przeciwnik mnie przelobował i mogłem stracić bramkę, ale na szczęście mój obrońca z linii tą piłkę wybił. A przechodząc już do dzisiejszego odcinka, no to troszkę trzeba ponadrabiać tych zaległości. No i te zaległości będziemy odrabiać, wam pokażę troszkę rzeczy, które już były jakby tydzień temu, bo trzeba to troszkę wyrównać. Także przechodzimy do składów, do taki troszkę szybki, krótki raport, jakim składem rozgrywałem pierwsze FUT Champions, które było tydzień temu, ponieważ aktualnie z niedziela już jest drugie FUT Champions, przedłużone do wtorku do godziny 9. Więc tak się prezentował, słuchajcie, pierwszy skład, którym rozgrywałem FUT Champions. Jak widzicie, zawodników już sprzedałem, ponieważ no, nagrywam to już troszkę później, tak? Więc już tych zawodników nie korzystam. Więc grałem taką obroną, tutaj ten szkielet cały czas mam w klubie. Mamy Wendela, Tacha, oczywiście Starka, Weisera i Farmana, więc takim składem rozgrywałem te wszystkie spotkania. Teraz wam pewnie screeny pokażę Kevina Gameiro i Ben Yeddera, może też innych piłkarzy, jakie mieli statystyki meczów i bramek i asyst. Zaraz przejdziemy do drugiego składu, jak ten skład zmieniałem sobie oczywiście na streamie. Także zobaczycie, jak właśnie ten skład troszkę pozmieniałem, ponieważ no, nie grałem się tym składem jakoś najlepiej, tym, który widzicie teraz na ekranie, ponieważ było tak, że wygrywałem, przegrywałem, wygrywałem, przegrywałem, nawet bramki i asysty chyba niezłe były napastników, jednak grało się średnio tym składem, więc przechodzimy do składu drugiego. Okej, tak prezentowała się druga jedenastka. Okej, tak prezentowała się druga jedenastka, którą grałem w FUT Champions, tak właśnie na taki skład zmieniłem. Na środkowego pomocnika defensywnego zakupiłem Emre Can, naprawdę karta genialna. Lanzini, tu mogę wam pokazać statystyki, 49 spotkań, 25 bramek. Aktualnie w drugiej lidze weekendowej już tym piłkarzem nie gram. Są mini zawodnicy, to zobaczycie w kolejnym odcinku, jakim składem grałem w drugim FUT Champions, a już trzecie FUT Champions to będą już po prostu raporcik, taki ostatnie 10 meczów, albo 5, albo 15, jak będziecie chcieli, napiszcie w komentarzu, będę pokazywał, jak mi poszło w tych meczach ostatnich. No i to mamy Roberto Pereira, już sprzedałem tego piłkarza, też widzicie statystyki pewnie Musy, Antonio oraz Pereiry, jeżeli jakieś były ciekawe. Tu macie Kujatę, Chanem jeszcze gram cały czas. Tak mówię, bardzo dobry zawodnik. No ale ten skład też ulegał transformacji, także zobaczycie, jakich piłkarzy kupowałem na następne pozycje w następnych spotkaniach. Dobrze, kolejna moja forma składu w tym pierwszym FUT Champions była taka, że na środkowego pomocnika defensywnego postanowiłem zakupić Bakayoko za 24 750 monet na kotwicy, naprawdę fenomenalna karta, no zresztą no, wszyscy nią grają. I wtedy Chan szedł z SPD na SP, na ławkę rezerwową wtedy właśnie Kouyaté zdjąłem i tak ten skład się prezentował i później uległ ten skład kolejnej zmianie. Kolejna zmiana za Ahmeda Musy to był Heung Mi Son, słuchajcie. Nie pamiętam, za ile go kupiłem, pokażę może statystyki, jeżeli screena zrobiłem, jakie miał statystyki Son. I powiem tak, karta, no to nie jest ten Son z FIFA 17, no jest tego podstawa karta. Moim zdaniem po pierwsze karta za wolna zdecydowanie na warunki FIFA 18. Grałem nim na Jastrzębiu, oczywiście na 7 zgrania. Strzelił troszkę w bramek, ale no nie czułem tej karty, nie grało się naprawdę nim za dobrze. Postanowiłem go sprzedać później. Przesunąłem wtedy z lewego napastnika na prawego napastnika Michaela Antonio i zobaczcie, kogo kupiłem za Sona. No a całe FUT Champions, tak przynajmniej jak pamiętam, ponieważ było już to tydzień temu, skończyłem właśnie takim składem, na pewno mniej więcej takim, jeżeli jakieś były zmiany, to naprawdę niewielkie, chociaż mi się wydaje, że takim składem właśnie zakończyło się to wszystko. Kupiłem Marcusa Rashforda, który do teraz gra w moim klubie. 53 mecze, 54 bramki, 36 asyst, no fenomenalna karta, naprawdę. Zobaczymy, ile w ogóle kosztuje Marcus Rashford aktualnie na rynku. Cały czas 40 tysięcy, trzyma cenę Anglik, także takim składem zakończyłem FUT Champions, także krótka relacja, jakimi składami grałem w to FUT Champions. Także nadganiamy materiały, gonimy oczywiście, ponieważ trochę zaległości się narobiło przez ten problem z renderowaniem. No i przy okazji wam pokażę, jak mi idzie w aktualnym FUT Champions, jest niedziela 15 października. Drugie FUT Champions, oczywiście tak mówiłem, przedłużone jest FUT Champions, aktualnie mam bilans 13-7, może jeszcze odpalę dzisiaj streama, także może, albo jutro odpalę streama, bo przecież jutro będę jeszcze mógł grać. Będę na pewno grał FUT Champions. Także 13-7 całkiem niezły bilans i tutaj poprzednia liga weekendowa zakończona 23-17. Całkiem nieźle już grałem ostatnim meczu chyba około trzeciej w nocy, także troszkę przegrało mi się. Pod koniec myślałem, że biję golda jedynkę, ale się nie udało. W tym odcinku zobaczycie jeszcze, słuchajcie, paczki za FUT Champions, ponieważ wszystko skleiłem w całość, paczki chyba za Squad Battle, za SBC, za FUT Champions, także jeszcze w tym odcinku sporo zobaczycie. A jeżeli chodzi o ranking miesięczny, też ciekawe to wszystko wygląda, bo będę się starał o Elitę 3, może się uda, a jak najwyżej będzie Gold 1. Teraz zapraszam do Was do krótkiego materiału, jakiś tam klip z live'a, gdzie wam pokażę moją listę transferową, co udało mi się sprzedać i nie wiem, coś tam jeszcze pokazałem, takie krótkie archiwum, taki nagranie ze streama, także później będą paczki jeszcze za FUT Champions, paczki za Squad Battles i paczki za SBC, także do usłyszenia do kolejnej części. Dobra, otwieramy paczkę za edycję Ronaldo, także otwieramy paczuszkę i później sprzedajemy piłkarzy i kupujemy Sona. Dobra, co będzie w tej paczce?
No, czy będą ekrany? Nie, nie będzie ekranu, Boże, błyszcząca karta tylko jakaś. Środkowy obrońca i jest to Kurt Zouma, okej, Kurt Zouma w paczce, no nie, no tak średnio. Dobra, Kurt Zouma w paczce, nagrywane na live. Zobaczmy, co tu mamy jeszcze. O, SV, w ogóle SV coś jest warte, ale ja muszę to do klubu wysłać później. Ostroje Bayern Monachium, dobra, wysyłam wszystko do klubu. Okej, na liście transferowej mamy tu, słuchajcie, piłkarzy. Sprzedanych wszystkich, myślę, że część widzieliście, bo sprzedawałem, bo robiłem tutaj różne SBC-ki. Tu jest oczywiście Pedro z paczki za Squad Battle. Tu mamy różnych piłkarzy, możecie zobaczyć sobie ceny, za jakie sprzedaliśmy właśnie tych poszczególnych zawodników. Mario Götze, kupiłem go do SBC dwa razy niepotrzebnie, a tylko jeden był potrzebny. 9700 Khedira to też trafiony chyba za SBC. Tu różni macie piłkarzy, wszystkich sprzedanych, różni. Czasami się pomyliłem po prostu kupując SBC dwóch albo po prostu piłkarzy, których później jednak nie wykorzystałem do SBC, tylko zrobiłem inny skład. Tutaj jest Musa, grałem nim 8400 monet, także wszystko możemy już wyczyścić listę transferową i sprzedajemy zaraz właśnie tutaj tych zawodników i kupujemy Heung-min Sona do składu, ponieważ już upgrade'owałem skład właśnie raz i teraz drugi raz w postaci właśnie Sona. Ok, witam was w kolejnej części odcinka. No i teraz słuchajcie, głos już z postprodukcji, otwieramy paczkę za edycję Ronaldo, kolejna paczka, więc tak już postanowiłem, jednak będę te paczki za edycję Ronaldo sobie sprzedał, ponieważ no, tak jak mówiłem, no i tak mam słabe te boosty, bo mam niski ten poziom oraz te paczki na początku były słabe. Zresztą i tak już tych końców mam sporo, więc ta paczka nie robi różnicy, chyba że trafiłbym coś boom totalnego, ale to tak jak z każdą paczką. No w tej paczce nic boom nie było. Z reprezentacji Polski. Nagrywam to, słuchajcie, już 18 października, kolejna troszkę przerwa na YouTubie, chociaż no to już tłumaczyłem na samym początku. No i słuchajcie, nagrody za Squad Battles. Stroje dostajemy 12 tysięcy monet. No i to jest, nie wiem, który to Squad Battles, to jest chyba nagrody za Squad Battles numer 2, tak, tak mi się wydaje, tak, są to nagrody za Squad Battles numer 2. No i otwieramy paczki, słuchajcie, otwieramy paczki. Pierwsza paczka już leci, co w tej paczce będzie, czy będą ekrany, bo tego w sumie nie pamiętam. Ekrany są i zobaczymy, jaka to będzie karta, pewnie 83 overalla, tak standardowo, klasycznie. Jest to Turcja, myślę, że marca i jest to Toprak. Całkiem, całkiem dobry traf moim zdaniem, fajna karta z Borussii Dortmund, no tak odnosząc się do Borussii Dortmund, nie za dobrze im idzie, przegrali z Lipskiem, przegrali ostatnio i przegrali i zremisowali z Apoelem, także dosyć średnio idzie drużynie z Borussii, troszkę szkoda, myślę, że to jest też no niestety Skutkiem tego, że właśnie Łukasz Piszczek nie gra na swojej pozycji, czyli prawej obrońca. No ale już poza Borussią Dortmund otwieramy kolejną paczkę i co będzie? To była ogólnie nagrody za Squad Battles, nie wiem za którą rangę. Aktualnie, słuchajcie, gram, idzie mi bardzo dobrze, zobaczycie w kolejnych odcinkach, jakie paczki dostałem za rangę. Jaką w ogóle uzyskam rangę, tak, w Squad Battles, ponieważ teraz gram coraz częściej Squad Battles, naprawdę fajny tryb. Teraz gram już na legendarnym. Fajnie można porobić umiejętności przez tydzień do FUT Champions. Tu trafiamy, słuchajcie, całkiem spoko karty Brazylijczyków, Alan, Inksa trafiliśmy, także całkiem spoko kontrakty, kondycje, do tego chyba strój Bayernu Monachium, całkiem w porządku. No i tu mamy mój skład, którym nie wiem po co wam pokazuję ten skład, jest to skład, którym grałem, nie, sprzedałem to chyba Antonio, nie jestem pewien. Z tym składem grałem ogólnie FUT Champions, właśnie taką jednostką mniej więcej grałem to FUT Champions, tam zmieniałem te składy, wam pokazywałem wcześniej zresztą, jak zmieniałem te składy w FUT Champions. To było FUT Champions numer 2, tak? To było FUT Champions numer 2? Nie, no już nie pamiętam. To było numer 1. Nie, no bo dopiero zagrałem drugie FUT Champions i jeszcze nagród nie dostałem, więc to było pierwsze FUT Champions, takim składem grałem. Tutaj macie listę transferową, te wszystkie karty posprzedawałem, gram oczywiście Ben Arfą, tutaj inform, który był za pierwszą paczkę za edycję Ronaldo, oczywiście również sprzedany. Heung-min Son, którym grałem również oczywiście w trakcie FUT Champions, ponieważ zmieniałem ten skład. Tak, to było pierwsze FUT Champions, teraz było drugie FUT Champions, już powoli nadchodzi trzecie, jak to nagrywam. Także troszkę się pomieszało, ale dobrze, nagram wam to, pokazuję, jak ten klub tutaj funkcjonuje, więc karty usuwamy, tu mam kolejne karty do sprzedania, dużo kart mam strasznie w klubie, które będę sprzedawał, będę budował coraz nowsze składy, nie tylko Premier League, a również Serie A mam zamiar zrobić, czy Bundesligę, bo no to Premier League to po prostu do szału do mnie doprowadza. To widzicie, Ranga Gold 3 za Squad Battles, no i nagrody za Mistrzostwa FUT będą zaraz, ale najpierw nagrody za SBC, ponieważ zrobiłem ostatnią grupę wyzwań hybrydy ligowe. No i tu wam zaprezentuję składy, jakie robiłem. Oczywiście wszystkie składy biorę, słuchajcie, z Futbina, ponieważ jest to najlepsza opcja, ewentualnie tam troszkę modyfikuję te składy, bo czasami są zawodnicy na przykład brązowi albo srebrni po 10 tysięcy monet, więc wtedy sobie biorę po prostu jakiegoś innego zawodnika albo z klubu, albo kupuję z podobnej ligi, podobnej narodowości za zdecydowanie niższą cenę. Tutaj składzik macie wszystko, widzicie, za ile kupuję, tu pierwszy właściciel, jak widzicie, też zawodnik jeden, tak jak mówiłem, była też opcja droższa, wybrałem tańszą, bo miałem w klubie tego zawodnika. Pierwsza nagroda, duża złota paczka premium. Tutaj kolejny składzik, Christian Benteke. Proszę bardzo, w składzie jest Proto. Macie wszystkie ceny, tutaj kupuję, większy zawodników kupuję, staram się, żeby te składy były, no i staram się, żeby zawodnicy byli poniżej 1000 monet kupowani. Tutaj no skład jak skład, no tani. Oczywiście pewnie najbardziej was interesują paczki, ale też składy wam chcę pokazywać, żebyście widzieli, jakie używam, no i żeby właśnie nie przepłacać za te składy, bo no to po prostu nie ma sensu. Tutaj chyba to był skład jeden z droższych, bo tu Mandanda już jest. Tutaj dosyć sporo zmodyfikowałem, bo ten skład był niby tani, na Futbinie pokazywało, ale był price fixingowany, czyli po prostu wykupieni byli zawodnicy właśnie do tego SBC, więc musiałem chyba trochę pokombinować, chyba to jest ten skład, tak mi się wydaje. Także pamiętajcie, no jeżeli nie kupujcie na siłę zawodników, tylko pomyślcie trochę, bo to też was uczy pewnej <laughs> kreatywności i logiki. Jest to fajna sprawa. Tutaj kolejny składzik do SBC i ten skład, tutaj mam dużo zawodników chyba swojego klubu, jak widzicie. Tutaj próbowałem Mercado, próbowałem tutaj Di Santo, ale wybrałem sobie właśnie tutaj zawodników, których miałem w klubie, Abrahama i Mamane, którzy, jak wiecie, grali w moim składzie, którym się kwalifikowałem do pierwszych FUT Champions, składu oczywiście Kartomanii. Ale tych zawodników już nie używam, tamtym składem już nie gram, ponieważ gram już tylko Premier League. Sami mogliście to wywnioskować, dlatego tych zawodników po prostu oddałem. Tutaj jeszcze musiałem zmienić pozycję właśnie zawodnikom, żeby było zgranie. To też był pewien koszt, na szczęście chyba to nie była jakaś taka droga karta, ale no jakoś tam przez to przeszliśmy, nie był to jakiś też drogi skład, ponieważ dużo zawodników tutaj właśnie swoich wybrałem. Wiecie, pierwszy właściciel, kolejna karta Abra... Nie, tu właśnie, no Jezu, czemu pokazuję? Nie wiem, po co na klipie pokazywałem dwa razy tego samego zawodnika, no to jest właśnie logika. No właśnie tutaj widzicie, pierwszy właściciel, dużo zawodników. No i ciekawy jestem, co z tego SBC wypadnie. Powiem szczerze, że niestety no nie, no w tym roku no również nie mam szczęścia w paczkach. Mam nadzieję, że się to zmieni, czy w tym odcinku, czy właśnie w kolejnych moich pack openingach, no bo po prostu to jest po prostu dramat, jak mi po prostu nic nie leci z tych paczek. No i ukończyłem hybrydy ligowe, mamy za to paczkę za 55 tysięcy, mega paczkę rzadkich kart, no to jest coś pięknego. No i przechodzimy do tych paczek. No i co wyleci jednym słowem, co wyleci? Mamy sporo tutaj tych paczek, w sumie chyba 5, ponieważ 4 za poszczególne wyzwania oraz za całą grupę dodatkowe. No i pierwsza paczka niestety bez ekranów, jest to karta non-rare, czyli zaczęliśmy bardzo słabo, no ale musimy wiedzieć, że to była po prostu paczka słaba. Nie była to najlepsza paczka, w paczce zawodnicy non-rare, no klasycznie, kontrakt, zawsze liczy się w takich paczkach na jakieś dobre style gry, nie ukrywajmy. Kolejna paka, duża to ta paczka premium. No i w tej paczce już miałem nadzieję, że będzie coś lepszego i się zaświeciło, dlatego miałem właśnie większą nadzieję i się opłaciło mieć tę nadzieję. A patrzcie z Argentyna i to będzie, nie, to nie będzie Messi, to będzie Musacchio. To będzie środkowy obrońca z Milanu, 83 overalla, całkiem w porządku karta jak na wartość tej paczki, do tego Ritz, także całkiem ok, jakieś tam 3000 monet chyba kosztuje ten zawodnik. Do tego oczywiście inni zawodnicy, kontrakty, kondycje, cały czas to samo. A ja naprawdę czekam na jakiś porządny traf w tym roku, ponieważ jeszcze nie widziałem walkoutu. Jedynie to Mesuta Özila trafiłem, ale to na webapie i tego walkoutu tam nie było oczywiście widać. Także czekam na pierwszy walkout w tej serii. No i kolejna paczka ponownie się zaświeciło, także szczęście nawet dopisuje, trzeba to przyznać. I czy będzie znowu Argentyna, środkowy obrońca i tym razem Otamendi.
Lepszy argentyński środkowy obrońca, czy no więcej chyba warty, ponieważ jest z Manchesteru City, no ale no to nie jest to, no te ekrany się pojawiają często, te ekrany się naprawdę pojawiają często, ale no nie ma takiego wow, no coś trafić tak naprawdę porządnego. W tym odcinku jeszcze trafię dobrą kartę, dużo wartą, zaraz zobaczycie, ale na razie jeszcze na ekranie jej nie widzicie. Dużo kondycji, to jest pozytywne, ogólnie te kondycje naprawdę są fajne. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale są bardzo tanie kondycje na rynku transferowym, co jest bardzo fajne, bo możecie praktycznie co mecz sobie dawać 500-600 monet, naprawdę rok temu to było 1000, 1800. Kolejne ekrany w paczce, na ekranie widzicie Hiszpania, to nie było dobre, no chyba że no bramkarz, no i Manchester United De Gea, ale tu niestety był Reina. Wracając do tych kondycji, po 600 monet kupujecie, a rok temu to ponad po 1900, nawet po 2000 chodziły kondycje. No i było to słabe, nie? A tutaj proszę bardzo 600 naprawdę można, naprawdę w ogóle widać, jak szybko gracze się wzbogacili. Październik niedawno co się zaczął, w sumie czy no już jest połowa października. Tu kolejny ekran i to jest Inform, proszę państwa, to jest Hiszpania, ja tutaj mówię o jakichś innych rzeczach, tutaj Inform. No nie jest najlepszy, ale umówmy się, no to jest Inform, który daje nam zagwarantowane 10 tysięcy monet, chyba nawet więcej za niego troszkę wziąłem, chociaż nie jestem pewien, chyba nie, chyba około 10. No i trafiłem w tej paczce Gomeza i to było najważniejsze, ponieważ Gomez był warty około 40-50 tysięcy monet. Był to fantastyczna informacja, jak zobaczyłem go właśnie w tej paczce, to się naprawdę ucieszyłem, no bo naprawdę wzmocnił mój budżet na inne karty, także jestem naprawdę z tego zadowolony i mnóstwo kondycji na FUT Champions. Wracając do graczy, naprawdę się już, było to widać, nie wiem, 1 października, że gracze mają naprawdę super składy i ja, ten skład, co widzieliście właśnie na ekranie wcześniej, to miałem jeden ze słabszych składów, wszyscy mieli lepsze składy i po prostu bardzo szybko się gracze wzbogacają. Nie wiem, czy to jest dobre, ponieważ dopiero jest początek gry praktycznie, nawet miesiąca nie ma. I trochę jest słabe, że wszyscy mają już najlepsze karty. Ale tutaj pierwsza paczka za FUT Champions. Słuchajcie, w pierwszym FUT Champions osiągnąłem rangę Gold 2, 23-17 i mamy ekrany po raz kolejny. Nie wiem, czy to nie wiem, z czwarty z rzędu ekran. I tutaj środkowy obrońca Manolas. No i to jest ok, to jest naprawdę ok, mógł być Sokrates, mógł być Manolas, ale to jest kolejne ponad 20 tysięcy monet za tego zawodnika. Nie jest walkout, ale karta dobra. Biglia chyba było warto około 2000 monet, także też całkiem w porządku, ale tutaj Manolas był głównym źródłem pieniężnym. Także naprawdę, <laughs> jeszcze raz wracając do tego, ponieważ cały czas są jakieś nowe paczki, strasznie gracze się szybko wzbogacają i nie jest to fajne, ponieważ no, dla mnie, ja naprawdę mam fajny cel w tej serii i zbieram coinsy normalnie, wiadomo, nie kupuję points ani coinsów, ale po prostu no, z tym składem się trochę czuję słabo, nie, bo wszyscy mają lepsze i ciężko mi jest grać, dlatego też ten Gold 2 wbijam. Kolejny ekran, Hiszpania, Herrera, kolejny traf powyżej 20 tysięcy monet, nawet chyba zapłaciłem, nawet sprzedałem go za 25 tysięcy monet. Tutaj, jak zobaczycie, zaraz pomyliłem się i go wystawiłem na listę transferową od razu, ponieważ no niestety laguje troszkę, nie wiem, czy zauważyliście, ale laguje troszkę menu, strasznie to jest, naprawdę to jest strasznie uciążliwe. W poprzednich FIFAch tego nie było, jest coraz gorzej z tym menu, bym powiedział. Ostatnio w FIFA 15 takie mi się wydaje, że płynne menu było.
Także po raz kolejny wracając, wbijam tylko Golda 2, no bo naprawdę się ciężko gra, naprawdę, ani ludzie nie rage quitują, dużo czasu to zajmuje, mają bardzo mocne składy, ciężko rywalizować, naprawdę. I ostatnia paczka, to jest paczka za 55 tysięcy po raz kolejny, druga. I czy będą ekrany, czy będą ekrany? I słuchajcie, tym razem nie ma ekranu. W ostatniej paczce niestety EA nas nie uraczyło jakąś fantastyczną kartą. No i to jest tak, to jest całkiem spoko karta. Jak na to, że nie było ekranów, to było naprawdę całkiem w porządku. Traf w paczce oprócz Tacha mamy Cedrika, no normalnie zwykłe karty, no bez szału, no nie ukrywajmy, no. No nic tutaj nie było tak naprawdę dobrego, ale no patrzcie, ile tych kontraktów kondycji, no pod tym względem paczki za Gold 2 są naprawdę dobre. Do tego mamy jeszcze dodatkową paczkę, złotą paczkę. Smolnikow, Tach. No, co ja mam powiedzieć, no da się lepiej. No i jeszcze paczka, mamy tutaj oczywiście tą dodatkową, która ma w paczce za 55 tysięcy. Zobaczymy, co będzie. Nie ma nic, jest non-rare karta, to nas już chyba nie interesuje. Ja powoli się z wami żegnam, jeszcze zaproszę was na końcówkę tego filmu jeszcze na żywo. Także tak naprawdę tyle. Widzieliście sporo paczek, bo za Squad Battles, za SBC, za FUT Champions. Tutaj jeszcze patrzę, ile kosztował Herrera, żeby go dobrze wylicytowali, tak po prostu zobaczyłem. Tu macie jeszcze w klubie trafy, jakie za FUT Champions były, za wszystko, także tyle i widzimy się na żywo. No i dobrze, na sam koniec odcinka wam pokażę wam listę transferową, jakie karty posprzedawałem. Oczywiście wszystkie karty za FUT Champions sprzedałem, Lombards, 1400 monet, tutaj kartę za SBC kupiłem i go sprzedałem, dwa razy kupiłem tego zawodnika, miałem go w klubie. Manolasa oczywiście za paczkę za FUT Champions, Orio Dolozol, nie pamiętam, czy to było za SBC czy za FUT Champions, ale jest też Gomez, którego oczywiście sprzedaliśmy, także te karty tu wszystkie posprzedawaliśmy. Otamendi, Reina, Biglia, Musacchio, Herrera, też za FUT Champions, Tach, do tego Hutchinson, Toprak, Viviano, Berardi, tutaj zawodnik 200 monet mi się sprzedał, Alan, do tego Felipe i Brooks. Także wszystkie karty posprzedawane, elegancko, za FUT Champions całkiem niezłe paczki. Oczywiście w kolejnym odcinku zobaczycie, jakie karty do FUT Champions numer 2 pozakupywałem, jakim tym składem po prostu grałem, w co postanowiłem zainwestować, także to zobaczycie już w kolejnym odcinku. No i tak naprawdę tyle w sumie. Listę transferową wam pokazałem, także mogę wszystko to usunąć. Tu mam kolejne karty do sprzedawania, dosyć sporo mam tych kart w klubie, także to będę sobie sukcesywnie wszystko sprzedawał. No a teraz już mogę się oczywiście z wami pożegnać, także do zobaczenia do kolejnego odcinka. Widzimy się oczywiście, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek. Mam nadzieję, że wam się miło oglądało ten materiał. Ja już wracam na YouTube, już mam nadzieję, że problemów z renderowaniem nie będzie. Do usłyszenia, no i cześć, piona.
You make me a believer, believer. Hey, you break me down, you build me up, believer, believer. Pain, let the bullets fly, let them rain.